Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii według świętego Marka. Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go: które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział: pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać.
Najważniejsza jest miłość, kochać. Tak, ale żeby to robić, najpierw trzeba ją przyjąć. Przyjąć od Boga. Dlatego Jezus odpowiada, że pierwsze jest słuchaj, to znaczy przyjmuj. My słuchaliśmy w swoim życiu nauczycieli w szkołach, swoich autorytetów, różnych wokalistów, sportowców, bo chcieliśmy być jak oni. Chcieliśmy ich naśladować. Słuchamy dzisiaj innych ludzi w internecie, na różnych kanałach, jak coś ugotować, jak się ubrać, jakie oceny ma samochód, który chcemy kupić i tym podobne rzeczy. A potem po wysłuchaniu wprowadzamy to w czyn. Słuchaj, mówi dzisiaj Jezus, byś potem dobrze zrobił. Słuchaj Boga, zanim zaczniesz kochać, byś dobrze kochał. Ale właśnie czy słucham Boga? Na Boga wskazuje Jezus, że On jest jedyny. I to wielkie wyzwanie dla nas, by Bóg był w moim życiu naprawdę jedyny, a nie jeden z wielu.
Stąd rodzą się nasze też rozczarowania w miłości, nasze cierpienia, nazywanie miłością tego, co nią nie jest, bo Bóg nie był jedyny. Chcemy kochać, ale bez słuchania. Chcemy kochać Boga, ale bez słuchania Jego samego, Jego jedynego.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.